Kto urodził się dnia dziewiątego lutego? Jest rozsądny, wytrwały, usposobiony przyjaźnie, wywiera wpływ na innych. Zadowolony z siebie, usposobiony filozoficznie, zamiłowany w prostym sposobie życia, ma naturę skłonną do samotności. Jego wrażliwość jest tak wielka, że może przejść w mediumiczność. Jego przeczucia sprawdzają się, a nieraz sprawdza, nawiedzają go sny wieszcze. Okazuje zamiłowanie do studiów głębokich, przejawiając jednocześnie zdolności organizacyjne wraz z umiejętnością zarządzania większymi przedsiębiorstwami. Interesują go zarówno poważne studia, jak i sport. Ćwiczenia sportowe odbywa gorliwie i traktuje sport bardzo poważnie, unikając pod tym względem snobizmu. Tak rodzą się literaci o poważnych podstawach naukowych. Z reguły są dobrymi mówcami i znawcami ludzi, obdarzonymi zdumiewającą zdolnością odczytywania ludzkich charakterów. Człowiek urodzony dzisiaj posiada również dobry słuch muzyczny. Ludzie, którzy go nie rozumieją, obwiniają go o brak zdolności skoncentrowania się i zbytnią bierność. Najczęściej jest to jednak złudzenie, gdyż jego zwlekanie jest spowodowane pragnieniem zorientowania się w sytuacji i zebrania jak największej ilości materiału obserwacyjnego. Pragnąłby on bowiem zawsze, aby jego wnioski i konkluzje były oparte na podstawach jak najszerszych. Prawdę powiedziawszy, istotnie jednak bywają okazje, kiedy nie może sobie dać rady w życiu, gdy zwłaszcza powstają jakieś trudności niespodziewane, a sytuacja wymaga akcji gwałtownej i natychmiastowej. On zaś pragnął, by wszystko załatwiać rozsądnie i polubownie, opierając się na wnioskach logiki i zdrowym rozsądku, unikając środków drastycznych, które jednak czasami są w życiu niezbędne. W młodości nieraz jest chorowity i nie czuje się zbyt szczęśliwy, ale sytuacja życiowa poprawia się później stopniowo i najczęściej jest w końcu dobra i stała, dzięki jego wielkiej zdolności przewidywania i orientowania się w swym otoczeniu.